Wiodący ekspert w dziedzinie rozwoju i produkcji przemysłowych wymienników ciepła firma Kelvion została uhonorowana prestiżową nagrodą Best Managed Company Award dwa tysiące dwadzieścia pięć za wybitne osiągnięcia w obszarach strategii, produktywności, innowacyjności oraz kultury korporacyjnej.
Nagroda jest potwierdzeniem jakości dla odnoszących sukces przedsiębiorstw średniej wielkości, takich jak Kelvion. W czasach dynamicznego rozwoju, dużej konkurencji wymagane jest utrzymanie odpowiednich standardów i odpowiednie znaczenie ma również jakość i zarządzanie naszą produkcją, po to, żeby sprostać wyzwaniom jutra i po to, żeby być konkurencyjnym na rynku.
Zlokalizowana w Świebodzicach firma Kelvion dostarcza klientom najnowocześniejsze rozwiązania termiczne, gwarantujące wysoką niezawodność i efektywność energetyczną procesów przemysłowych. Produkty Kelvion znajdują zastosowanie w centrach danych, produkcji wodoru, pomp ciepła, przemyśle morskim, chłodnictwie oraz przemyśle spożywczym.
Wszechstronne, przyjazne środowisku i wydajne, tak w trzech słowach można określić nasze produkty. Dodatkowo mamy globalną sieć sprzedaży, serwisu i produkcji, która zapewnia naszym klientom ciągły dostęp do serwisu posprzedażnego, instalacji na miejscu oraz części zamiennych.
Dolny Śląsk, a konkretnie Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna Invest Park, już od ponad dekady jest partnerem dla rozwoju biznesu tego międzynarodowego inwestora.
Współpraca firmy Kelvion z Wałbrzyską Strefą Ekonomiczną rozpoczęła się w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to otrzymaliśmy zezwolenie na rozpoczęcie inwestycji w strefie. Nasza działalność nie ogranicza się tylko i wyłącznie do inwestycji, ale prowadzimy również szerokie działania dotyczące wsparcia lokalnej gospodarki, jak również działania dotyczące rozwoju kadr, w tym udział w regionalnych targach pracy.
Warto dodać, że między innymi dla dolnośląskich inwestorów Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park oferuje elastyczne wsparcie biznesowe, szyte na miarę potrzeb każdego przedsiębiorcy. Wsparcie biznesowe dopasowane jest do działalności, wielkości firmy i planowanych inwestycji.
Każdy przedsiębiorca dostaje od nas kompleksową ofertę, konkretne wyliczenia i przewidywane oszczędności wynikające ze zwolnienia z podatku P I T C I T w oparciu o profil firmy. Na Dolnym Śląsku przyszły inwestor może liczyć na zwolnienie z podatku dochodowego do dwunastu lat oraz zwrot nawet do czterdziestu pięciu procent kosztów swojej inwestycji.